Cześć, wielu z Was kojarzy mnie z łowienia na mule. Tutaj właśnie mam taką drobną symulację mułu, a ja zapraszam Was na kilka ciekawych porad, jak łowić w takich właśnie warunkach. Jednym z podstawowych aspektów, gdy łowię na wodach, gdzie jest dużo mułu, moim zdaniem podstawą to jest ciężarek. Ja używam zawsze na takich wodach ciężarków płaskich. Kiedyś używam risery, ale teraz już ich nie ma w ofercie, także zastąpiłem je oto tymi ciężarkami. Też są płaskie i gdy wywożę zestawy nawet na 400 metrów, wystarczy ciężarek 85 gram. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego używam małe takie ciężarki. Odpowiedź jest bardzo prosta. Ten ciężarek w momencie, gdy wpada na dno, muł po prostu go zasysa i nawet gdy robię wywózki na 300 metrów, nie ma z tym problemu, żeby ciężarek przy napinaniu mojej żyłki przesunął się. Na wodach, gdzie jest właśnie dużo mułu, stosuję ciężarki od 70 do maksymalnie 85 gram. Taki zestaw nie tonie mocno w mule i możemy sobie go dobrze napiąć. Stosuję centryczne ciężarki na systemie Camo. Taki ciężarek w zupełności wystarcza mi na wyholowanie mojego karpia i przede wszystkim nie zanieczyszczam wody tym swoim ciężarkiem, bo ciężarek w momencie brania nie wypina się. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem na wodę, gdzie jest dużo mułu, jest odpowiedni przypon. Jak sami widzicie, ja stosuję dosyć długie przypony. Ten ma długość 60 cm, a stosuję nawet i o długości 80 cm. Używam plecionki w otulinie Cortex Mat o wytrzymałości 25 lbs. Otulina daje mi też gwarancję, że zestaw w momencie, gdy wpada do wody, nie spląta się i ładnie się ułoży na dnie.
Daję też tutaj na początku dosłownie tak z 5 cm od haczyka obciążnik jeden i w połowie mojego zestawu daję drugi obciążnik. Wtedy właśnie mam pewność, że mój zestaw nie splącze się. To jest właśnie mój ulubiony przypon na wody, gdzie jest bardzo dużo mułu. Wcześniej wypływam pontonem, sprawdzam sobie ciężarkiem, czy jest na danym moim miejscu, gdzie mam położyć zestaw, dużo lub mało mułu i w zależności od tego skracam albo wydłużam swój przypon. Podsumowując, najważniejsze jest to, żeby mój zestaw leżał nad warstwą mułu. Kolejna cenna rada to używam do swoich zestawów na muł zawsze pianek. Na takiej długości zestaw daję 3 pianki. Załóżmy jedną piankę dzielę na pół i zakładam na haczyk i później drugą część tej pianki najpierw w ślinie i później ściskam na swoim zestawie i daję jeszcze do tego drugą piankę, którą umieszczam troszeczkę dalej. Przypon po wpadnięciu do wody najpierw spada w pionie i później stopniowo, gdy pianki rozpuszczają się, opada delikatnie właśnie na tą warstwę mułu. I wtedy mam pewność, że mój zestaw jest na powierzchni tego mułu, a nie jest nieco głębiej. Pianki pomagają też również mi przy nęceniu. W momencie, gdy zestaw spada na dno, pianki rozpuszczają się, wypływają do góry i wiem, gdzie mój zestaw jest położony i w to miejsce właśnie wrzucam drobny pelet albo pokruszone kulki. Niektórym może wydawać się, że pianki są w ogóle niepotrzebne przy takim zestawie, ale uwierzcie mi, pianki są w stanie pomóc łowić na mule. Następną poradą jest odpowiedni dobór przynęty, jak i zanęty. Ja zawsze na wodach, gdzie jest dużo mułu, stosuję zbalansowane kulki, także daję 15 tonącą i 15 pływającą kulkę. Taki zestaw właśnie mi pozwala na to, że mam pewność, że moja przynęta nie zapadnie się w mule.
Jeżeli chodzi o zanętę, to stosuję pelety o drobnej gramaturze. Tu mam pelecik 10 mm i taki właśnie pelet daję w moje stanowisko, gdzie kładę zestawy. Daję również pelet 6, 4 i 8 mm oraz pokruszone kulki. Jak sami zauważyliście, wszystko dosyć mocno dopalam. Także pelet w momencie, gdy rozpuszcza się, tworzy taką chmurę zapachową. I to moim zdaniem szybciej przyciąga karpia w dane łowisko i karp znajdzie szybciej moją przynętę. Jak sami wiecie, muł ma specyficzny zapach i musimy się wtedy przebić swoimi aromatami. Bardzo dobrym uzupełnieniem są też ziarna. Stosuję orzechy tygrysie pomielone. One też ładnie właśnie układają się na warstwie mułu. Daję także konopie. To też w jakiś tam pewny sposób dobrze nęci nasze karpie. Ziarna dzięki temu, że są lekkie, tworzą taki dywan i warstwa takiego dywanu szybciej przyciąga nasze karpie. Razem z Pawłem jesteśmy na łowisku, gdzie nie ma zbytnio dużo tej mułu, ale udzielę Wam takie może ostatnie porady. Ja zestawy zawsze wywożę łódeczką. Z łódeczki, gdy zestaw wpada do wody, on zawsze delikatnie opada na dno i wtedy mam pewność, że mój zestaw, czyli moje dwie kulki 15 mm, są zawsze nad mułem. Dam Wam jeszcze taką jedną radę. Nigdy przy naciąganiu żyłki nie róbcie tego w jakiś tam szybki sposób. Naciągajcie ją bardzo powoli, tak żeby swojego zestawu nie ściągnąć. Jeżeli ściągniecie swój zestaw, pociągniecie chociaż z metr, to gwarantuję Wam, że będzie ciężko złapać karpia, bo zestaw pogrąży się głęboko w mule.
Jeżeli łowicie z rzutu, to ja zawsze robiłem tak, że zestaw po rzuceniu zestawu gwałtownym ruchem szczytówki podnosiłem ten zestaw do góry z tego mułu i zostawiałem go właśnie w tym miejscu, że zestaw był położony na górnej powierzchni tego mułu. Podsumowując to wszystko, pamiętajcie o tym, żeby swoje zestawy kłaść zawsze delikatnie, żeby one właśnie nie pogrążyły się w mule. Mam nadzieję, że moje rady w jakimś stopniu pomogą Wam przełamać się i zaczniecie łapać na mule, ponieważ to naprawdę są dobre miejsca, gdzie można złapać naprawdę dużą rybę. Pozdrawiam i do zobaczenia nad wodą.